Dom Kultury Dorożkarnia znajduje się na Dolnym Mokotowie na osiedlu Siekierki przy ulicy Siekierkowskiej dwadzieścia osiem. Jeśli planujesz wybrać się do nas komunikacją miejską, możesz wybrać linię sto osiem lub sto sześćdziesiąt siedem. Wysiądź na przystanku Łososiowa. Do Dorożkarni prowadzi chodnik, początkowo jest dość dobry, ale po kilkunastu metrach znajdziesz się na starych, momentami nieco nierównych płytach chodnikowych. Chodnik doprowadzi cię do niewielkiego skrzyżowania ulic Bartyckiej i Siekierkowskiej. Po swojej lewej stronie zobaczysz dużą różową planszę z napisem Dorożkarnia. Teraz skręć w lewo. Tutaj musisz uważać, ponieważ ulica ma tylko piaszczyste pobocze, ale zdarza się, że stoją na nim zaparkowane auta. Kiedy dojdziesz do dużej bramy, która zwykle jest szeroko otwarta, nawierzchnia zmieni się w kostkę brukową. Do budynku dorożkarni prowadzą niskie schody oraz znajdujący się z lewej strony podjazd dla wózków. Idąc w umiarkowanym tempie, droga od przystanku do dorożkarni nie powinna zająć ci więcej niż siedem minut. To około dwieście metrów. Witaj w dorożkarni.